No hello, tutaj Purpose ze mną.
Jo, siemanko, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, DZINGIS z tej strony.
Witamy was w kolejnym odcinku na modach, tym razem na Cribsach modowych, bo aż trzy domki się zgłosiły, znaczy co prawda zgłosił się jeszcze czwarte, ale jak poszedłem na homa, to takiego home nie istnieje. Więc ten, no nie ma was za dużo, a to pewnie dlatego, że był drogi dostęp do serwera, ale teraz ten dostęp już jest trzy razy tańszy, ponad trzy razy, bo kosztuje siedem złotych z groszami. Można go wykupić na brodaci kropka net. E, tam jest zresztą cała instrukcja, co dalej trzeba zrobić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także serdecznie zapraszam, żebyście wbijali na modziki. To siedem złotych miesięcznie i myślę, że to no, nie jest aż tak wygórowana cena na tą chwilę. Nie sądzisz?
Mi się wydaje, że to jest bardzo mało. siedem złotych to jest mniej więcej dziennie.
To są dwie kanapki w McDonaldzie.
Yy... No ale czekaj, policzmy to dziennie. siedem podzielić przez trzydzieści.
Hm.
Yy... To jest siedemdziesiąt groszy? Nie, takie siedemdziesiąt groszy.
Gdzie? To jest...
trzydzieści groszy?
Trzy razy...
trzydzieści trzy, jakieś tam trzydzieści groszy.
No tak mniej więcej. No powiedzmy, dwadzieścia coś. No tak, dobra, to, to już to mniejsza, to zresztą zdecydujecie sami, czy chcecie tu grać, czy nie, bo przecież my nie namawiamy nikogo.
dwadzieścia parę groszy dziennie. Dokładnie.
Druga sprawa to jest taka, że postanowiliśmy porzucić nasze posiadłości i wyruszyć w świat, ale to już na następnym odcinku. Na tym na razie jeszcze będziemy kripsować.
Tak.
<clears throat> A trzecia sprawa to chciałbym ogłosić, że w tym konkursie na Counter-Strike'a, który tam mówiłem wam wcześniej na, na tej stronie GameHack, Eee, wysłałem to do Vipek Gaming jeden dwa trzy cztery pięć, wysłałem taki klucz. Eee, został, wygrał po prostu drogą losowania wśród osób, które mi pomogły zdobyć te, te, tą ilość kamieni tam, żeby, żeby tego Counter-Strike'a kupić. Także serdecznie gratuluję. Została ci ta wysłana wiadomość poprzez tą stronę właśnie. No, możemy przechodzić do Cribsów. Home C jeden.
A ja napiszę T P.
T P.
Czekaj, coś mi się...
<clears throat>
Aha, wiem, że mi się się posiło. A, T P mister Purpose jestem.
Domek Elomita jeden dwa trzy cztery. Zapraszam do zwiedzania. Na zewnątrz bałagan, chłopaku, bałagan Elomito masz. No kurna, stojak na zbroję, żeby stał na zewnątrz. Gdzie ty jesteś?
Ty zobacz, tu jakiś straszny ten jest, zobacz, widziałeś to?
Łe, no.
Przykuł kogoś normalnie. Ktoś, kto to taki niedobry był, że już nie żyje, no.
Ewentualnie kto lubił takie zabawy.
No, <laughs> takie zobacz, ale to raczej powinno być łóżko jeszcze do tego.
<laughs> Kto wie, może on wolał na trawce.
Znaczy na ścianie z dirtu.
No tak czy siak, bałagan na zewnątrz. Jest dużo chaotycznie porozrzucanych a, dziwnych rzeczy i z zewnątrz domek, muszę powiedzieć, Elomito przykro mi najmocniej. Ale mając takie możliwości, jakie są w tym momencie e, w, na modach używasz drewna dębowego i kobla.
A tutaj stoi strażnik Teksasu z mieczem.
No właśnie mówię, że stojak na zbroję na zewnątrz.
Hmm? A zbroja fajna i fajnie ten miecz trzyma. To, to fajne.
No. Dobra, wchodzimy do, wchodzimy do środka tego, tego otoż...
Lunetę.
To, to...
Tam ja nie wchodzę, zobacz przez okno lepiej, co tam jest.
No Feniks.
No, to nic nie chce, jest zjara.
Wow! Co tu się kurna dzieje?
Idziemy?
What the fuck, ty nie mogę wejść, bo mnie cofa. Ty też tak masz?
Nie, no wlazłem.
Aha, bo się chyba zbagowały drzwiczki, wiesz? Eee, no dobra. Mm, no co, kuchnia całkiem...
Cześć, Feniks.
Kuchnia całkiem fajna.
Tak, kuchnia fajna, nie?
Ty, fajny ten, fajna ta figurka tego smoczka jest. Podoba mi się ona.
No. A wiesz co? To z jakiejś bajce, kreskówce był taki smoczek, ale kurde, nie pamiętam.
Muszu, ach muszu, ty geniuszu.
No, chyba tak.
Mulan.
O, no właśnie, tam był.
E, fajna kuchnia, fajnie zrobiona.
Tu?
Co prawda tutaj ten, e, tak, e, płyta gazowa trochę tak... Hmm, trochę jakby tak w powietrzu wisi.
Może tam coś będzie pod spodem. Albo może się piekarnik zepsuł i odzesłany do naprawy jest.
Może będzie. Rozumiem, rozumiem.
A w lodówce? Nie ma nic. No i ty zaprasza nas do domku i, i co? I co? I w lodówce nic nie ma?
No dokładnie, chamstwo i drobnomieszaństwo.
A w mikrofali te. No dokładnie. Chodź ci zrobię za to zdjęcie. Chodź.
Kurde, znowu się te drzwi... Ty, no...
Daj, że ja ci otworzę. Widzisz, ja mam lepiej. Pyk. Chodź.
Ty, no coś jak ja otwieram, to mnie się tutaj zacina.
No wreszcie jestem do czegoś potrzebny. Tu masz szczoteczkę do zębów. Która twoja?
Moja y, czerwona. Lubię czerwone.
Dobra, dobra.
A która twoja?
A moja niebieska.
Dobra. Znaczy ona jest bardziej fioletowa taka niż niebieska, ale...
No ale jest niebieska, no. Woda nie leci.
No bo zabrakło wody, no.
Nie zapłacił rachunku.
Ty, no ja... Ty, no weź mi otwieraj drzwi, bo ja normalnie tutaj nie, wy, nie wytrzymię.
Rachunku nie zapłacił. Proszę cię, idź.
No co za... Co za drzwi.
Co za drzwi? Gdzie poszedłeś?
Uuu, fa fajne, fa na, na górę poszedłem.
Właśnie pytam, góra czy na dół jest. O, maskotka tygryś.
I fajne stanowisko do y, giercowania.
Siadam. Siadaj, włączaj telewizor.
No to, no to siada.
Disney Channel włącz.
Z, to już przecież zobacz, jaki to jest staroć, on już jest zepsuty.
No ale odbiera, bo to ten, no.
Ty, ja nie mogę siadać.
Siadaj.
Nie, mówię ci, że coś dzisiaj mi się zbagowało, musiałbym się przelogować.
Dobra.
E, no dobra.
No stanowisko fajne, trzy monitory.
No ale z kobla ten dach, no i kurna z tego, z, z dębu podłogi i ściany, no please, no przy takiej ilości modów.
I możliwości materiałów.
No dokładnie, to aż...
No tak te skrzynki znowu fajnie wyglądają, nie?
No tak, skrzynki, skrzynki są spanio.
Nie są, nie są właśnie takie zwykłe, najzwyklejsze, są fajne i, i można, nie? A co to jest? A to są stojaki na broń. A, i można, nie? O, skakanka.
No, a zobacz, co tu się dzieje.
Skakanka.
Purpose postawisz y, u kury.
No to nie przeczytam.
Czy postawisz u kur... Ej no, bo mnie tutaj ten przeszkadzasz. No dobra, wchodź tam do środka.
Dobrze ci. Purpose, postawisz u kur jeden blok trawy?
E, nie, można sobie zdobyć bez problemu zrobić... E, mm, no z czym? Z, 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 z chociażby kilof z Silk Touchem i bez problemu można sobie wtedy wykopać e, trawę, więc nie.
To już koniec chyba tam było, nie?
Tak, to już jest koniec. I szczerze powiedziawszy,
To już jest koniec.
yy, <clears throat> tyłka mi nie urwało. A, ani troszkę.
Mi też nie. Wyszedłeś na zewnątrz już?
Co?
Wyszedłeś na zewnątrz?
Tak, już jestem na zewnątrz.
Używałeś kompasa?
Tak, bo te drzwi coś mnie się bagowały.
Mhm.
E, także moja ocena jest taka.
Ja tu dam, wiadomo, że oceniamy do dziesięciu punktów, prawda?
Tak jest.
Więc ja za ten domek dam punktów pięć.
Również dałem pięć.
Pięć. Pięć.
No i to się zgadzamy.
Piątkę ci przybiliśmy, przybiliśmy sobie piątkę i z tobą piątkę i masz dwie piątki dżingisową i purposową i masz punktów dziesięć.
E, a w ogóle to ja wiesz co, bym ten, te nasze domki, yy, znaczy no ten mój, bo ty tam ten domku nawet nie masz, yy, rozdałbym go w drodze konkursu jakimś.
Hmm? No bo ja jak chciałem zacząć budować, to wyście mnie ciągle wyciągali, z, jak nie z Wertezem, to sam mnie żeś ściągnął, chodź, pójdź, idziemy na przygodę i w ogóle.
Tu z Mardejem. No dobra, no. No trochę tak.
No dobra, możemy rozdać ten twój domek, a my sobie jesteśmy...
Ale to, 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 to w następnym odcinku. W następnym odcinku się wymyśli konkurs na ten domek.
No. Dokładnie, na domek, no dam.
Albo proponujcie, o, proponujcie formę konkursu. Hmm?
Dokładnie.
Dodatkowo w ogóle to, to, to jeszcze ciągle trwa promocja na włosy z brody Merlina w sklepie, nie?
Zwykle? Chodź tu, chodź tu, Purpose, chodź tu.
Co? No mówię co teraz, że trwa promocja,
No, promocja na, ja krzyknę, jest promocja na włosy z brody Merlina, na brodatych, wbijajcie, kupujcie.
czyli że dwa, dwa, dwa razy więcej jest włosów niż, e, niż było.
Właśnie.
Do, do siódmego trwa, także jeszcze, jeszcze tylko kilka dni.
No.
No co, no, no wkładam, no.
Włóż tu głowę. No włóż głowę, no. A jak to się uruchamia?
No się nie uruchamia.
No, no leć na dół.
Dobra, lecimy do kolejnego domku, bo...
Tu jest sznureczek.
No i, się, i nie działa ten sznureczek.
Działa.
Wow, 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 cóżem ja uczynił?
Co? Co żeś popsuł znowu?
No właśnie nie wiem, co, co, co żem ja popsuł, ale żem coś popsuł i to dosyć poważnie.
Ja nic, ja nic, nie, ja nic nie zepsułem.
Eee, Okej. Już będzie działać. Okej.
On tam jest na dole, to on psuje. On psuje, on psuje, on psuje.
O, dobra. Home C dwa.
Dobra. Dobra. A ja T P mister Purpose.
Witam na działce Adriana osiemdziesiąt pięć. Proszę nie podawać kordów, dziękuję, pozdrawiam. Eee, dzięki, masz wyłączone kordy na minimapce?
Nie ma kordów. Nie, nie mam, na mapie nie mam kordów włączonych.
No to dobrze, ja też. No tutaj powiem ci, to jest w podziemiach, gdzieś ja tak przypuszczam. W ogóle to mnie strasznie bawi. Mhm.
To tutaj wygląda fajnie.
To chodź sobie tutaj zobaczyć wcześniej, tam, tam, tam gdzie za...
Pokoje graczy. Gdzie ty jesteś?
Tu, tu, wróć, za siebie. Za siebie, za siebie. O, tu.
No.
Zobacz, przez drzwiczki jak tam, co widać.
To przez drzwiczki ja wejdę.
Hiech.
Fajne.
Fajne pomieszczenie, nie?
No zobaczcie, widzicie? Zobaczcie. Można. Można wykorzystać różne. O, i, i dziupla dla ptaszka. <laughs> Złóż tam ptaszkę.
D, d, tak, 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 tak. Kuchnia bardzo fajna.
<clears throat> Tak, dobra, idę zwiedzać, czekaj. <clears throat> Tak jest, kuchnia jest fajna.
Nie mam jeszcze swojego podpisu tutaj.
A w, a w lodówce nie ma nic znowu.
Eee, no dobra.
Gdzie jesteś?
No obok. Oglądam kibelek. Znaczy, nie do końca rozumiem zamysł, dlaczego kibelek jest za przeszkloną ścianą i przeszklonymi drzwiami.
Kostka! Nie wiem.
Czy to jest Big Brother?
Może. A gdzie kamery? A ty zobacz, jak wysoko kurki. Trzeba skakać do nich.
Schowan- schowane w prysznicu.
Trzeba skakać do, kur, do kurków, widzisz?
Kamery są.
Wodą.
A tutaj jest, zobacz, wejście do Netheru chyba miało być.
Gdzie ty? A tam jesteś, dobra.
Ale chyba, wiem, że na pewno będzie wyłączona możliwość tworzenia portali i będzie warp Nether ustawiony, będzie też staramy się właśnie, bardzo się staramy, w tym momencie renderujemy na osobnym serwerze Erebusa i będziemy też re, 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 renderować Twilight Foresta.
A,
I będziemy je wstawiać, tylko że będzie, brak będzie możliwości tworzenia na przykład portali, o ile to uda nam się zablokować.
dziadu ty.
Eee, I, i, I po prostu będą tam warpy ustawione i mamy nadzieję, że wtedy będzie działać i wrócimy do obu tych światów.
No.
Dobra, chodź na dół.
Zabiłem mu tam tego, tego, tylko mu zabiłem.
Co, Feniksa?
Nie, no co ty, szkieleta.
Bo... Ty...
Pokój Adriana.
O, patrz na to, chodź tu!
O,
Ale tu jest super!
no.
Ale mi się podoba. Purpose, zajrzyj tutaj.
Ale po co mu w pokoju gracza lodówka, kuchenka?
O, ukryte przejście.
On nie lubi się ten? Gdzie masz tajne przejście znowu?
Tutaj, DZINGIS. Wróć się, wróć się.
Czekaj, bo ja wlazłem znowu do...
Wróć się do tego pokoju poprzedniego.
Jestem, no. O, tu.
<laughs> Tu są te, no fa- o, i tutaj, ło, tu jest jeszcze zejście niżej. Fajnie.
No.
Podobie mi się, podobie mi się, ten domek mi się bardzo podobie.
Tutaj jest ładny.
I powiem ci, że tak do tego stopnia mi się podoba.
Takie światełko sobie zrobił, widziałeś? Jarzenióweczki ma takie fajne na górze.
Ja se, ja se tu wleciałem na razie do środka tego, tego takiego bajkowego świata z, z Feniksami. Z dużą ilością Feniksów.
Ty sobie latasz, wziął sobie kompasa i se lata, nie?
No bo tu jest po prostu przepięknie.
Z daleka to również ładnie wygląda. Ten obraz widzisz po lewej?
Tak.
Drzewa i ten?
A idę sprawdzić, czy, czy...
Tam się da jakoś wejść, bo tam są schody przecież.
Tak, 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 są, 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 są. Idę zobaczyć.
Hmm.
Ty, coś tu jest w ogóle.
Idę do ciebie właśnie chyba, zmierzam w twoim kierunku. Ta, ta, i co? Wlazłem normalnie, nie musiałem kompasów używać.
Hmm.
Aha, zobacz, ha, i co? I co, jak ci teraz?
Tu jest... A, to jest ta rameczka, dobra, już wiem, co to za rameczka, okej.
Te, Feniks, idź stąd, no.
Świetnie tu jest, mi się tu bardzo podoba.
To jest ładne.
Bardzo mi się tu podobie.
Gonię cię.
To jest ta jasne.
No, to drzwi nie umiesz otworzyć, nie?
Dobra, ja se, ja se będę tak wychodził. Elo.
Gdzie jesteś?
Tutaj jest wylęgarnia Feniksów, to tu ich więcej.
To nie. Pokój Karol sześćdziesiąt dziewięć.
Ale fajnie! To to fajne jest.
No byłem tam.
Śmiechowe, że takie te, te, te są te łóżeczka, nie?
Cześć.
Dobra, to idziemy do po pokoju Karola sześćdziesiąt dziewięć.
Cześć. On ma dwieście życia. On ma dwieście życia, ten Feniks.
Ale ma fajny ten, fajny, fajny fotel ma ten Karol sześćdziesiąt dziewięć.
Fotel ma fajowy, no. A klawiaturę ma też fajową. Ty.
Taka zwykła.
Ale zobacz, jak fajnie ten, widać y, jakiś ten, y, jakiś program do, do renderingu filmu program ma.
Nie, to mi się wydaje, że to jest T S. To jest T S. To, ten na, pierwszy na lewo to jest pulpit zwykły. To mi wygląda...
Środkowy T S.
No tak, tylko że tak w innej kolorystyce, ale...
Ty, ta, ta, nieprawda, to wygląda właśnie tak, jakbyś pododawał różne pliki i na drugim oknie masz te pliki poustawianie i, i renderujesz sobie.
No też prawda, też prawda.
No, może tak być, nie?
No, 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 no.
A tutaj konik, konik ze źrebaczkiem.
No. Dobra, lecimy, co my tutaj jeszcze mamy. Co my tu jeszcze mamy? Mamy pierderko.
A w szafie nie ma nic.
A nie, czy to już jest koniec? No bo tak, bo myśmy zeszli tutaj. Na dół. No dobra, ten domek, yy, znaczy na zasadzie nawet nie domek, tylko, tylko jaskinia.
No. Oj, już spadłem.
Hiech.
Ich.
Hiech.
Ich.
Eee, to ja daję tutaj takie, takie, taka ocena.
Ja tu dam, bo nie wiem, jaki jest trzeci domek. Więc jeżeli ten trzeci domek e, byłby lepszy od tego, e, dlatego ja tu nie dam więcej e, niż osiem punktów.
Ja również dałem tutaj osiem punktów.
Żeby...
O.
Ty nie, nie ściągaj, co?
Ale to ty ode mnie ściągasz, chciałbym zwrócić uwagę.
Nie ściągaj, co? Ja od wczoraj wiedziałem, że dam osiem punktów.
Ja, ja od, od zeszłego miesiąca i co?
To z pewnością, już zacznę.
Jestem lepszy, i jestem lepszy i, i, i...
A ja i tak zawsze jeden dzień wcześniej, wcześniej od ciebie. I co by?
Nieprawda, nie, skucha zezulce, a w ogóle to macie pryszcze.
Mm, masz jęzora, masz. By.
E, e.
By.
<laughs> Dobra, home C trzy. Dzisiaj chaos, po prostu chaos totalny.
Nie, dzisiaj jest normalnie.
O ja pierdzielę, ja już kojarzę, co to za domek. O panie. To do zobaczenia za trzysta lat.
No nie może tyle trzeba będzie łazić.
No, duży jest, bardzo jest duży. Z zewnątrz, sorry, ale z zewnątrz, kurna, cały dębowy?
Otworzyć ci drzwi? Nie no, z zewnątrz to ja wam powiem, e, zero jakiejkolwiek e, e, dekoracji na zewnątrz tego domu. Jest piasek, ziemia, trzy drzewa na krzyż e, i, i strasznie płaski. Chyba że tu będzie robił e, lądowisko dla helikoptera.
<clears throat> No i przede wszystkim jest cały z dębowego drewna, no.
No.
No ale mniejsza, dobra, e, wchodzimy.
Czy...
No dobra, na, na, wst- na wstępie jest fajnie.
Te... Nie oszukuj, co? Drzwi się otwiera.
Na wstępie jest fajnie.
Tutaj jest stojaczek, tu jest skórka, wycieramy nóżki.
Gdyby nie to, że jest całe dębowe, to by było jeszcze piękniej.
Pyk, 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 pyk. A to wszystko dęb, dąb, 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 zupa dębowa, ząb.
Nie, to było ząb zupa zębowa, dąb zupa dębowa, o tak.
No to tak.
Powtórzcie sobie szybko, widzowie.
Weź, pod, pod, weź sobie napisz tutaj, możesz usiąść i sobie...
Ząb zupa zębowa, dąb zupa dębowa.
Dlaczego mnie tutaj wyje? Weź go zabij, no. Spadaj stąd. Nie przeszkadzaj w nagraniu, no. Zobacz, tu jest maszyna do pisania starego typu.
Mhm.
Enter. Siu! Tu jest taki słaby komputer, bo jednomonitorowy tylko.
<laughs> Słaby komputer.
Słaby, bo z jednym monitorem.
Police box.
Szachy, siadaj grać. Nie to warcaby.
Dobra, wiesz co, tutaj tak jak ci mówiłem, to jest bardzo duży domek.
Dobra, biegam, biegam, patrzę.
Więc nie, nie zwiedzałbym go po Crysisowemu, tylko po mojemu, okej?
A po Crysisowemu to znaczy zajrzeć wszędzie, tak?
Crysisowemu to jest... Cóż za piękne pudełko chusteczek leżące na tej ziemi. Zobacz, ja bym, ja bym jednak tutaj w tym miejscu się zatrzymał i stwierdził, że to pudełko chusteczek powinno być troszeczkę bardziej zielone, bo pasowałoby do, do, do no to właśnie jest po Crysisowemu.
Tak. Ale... Nie, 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 to, to nie tak. Chodź tutaj.
Idziemy do góry.
Cóż, cóż za pięknie ustawiony, pieczony świniaczek na tym jakże wspaniałym, kwadratowym, zaokrąglonymi rogami stole.
Dobra. Chodź, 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 chodź.
Świniaczek ma ogonek z tyłu zawinięty w prawidłową stronę, czyli cicho mnie tam!
Chodź! Do góry chodź!
No. <laughs>
Dobra, chodź do, do schowka.
Nie da się włączyć? Gdzie? Z jakiego schowka?
No, chciałem ten tutaj, weź mi otwieraj drzwi do schowka, tu o, tu o.
O te? No masz.
No. Dziękuję.
<laughs> Cię miotło zaraz potraktuję ty żadnego świnia.
No masz kolejny, kurde, co lubi tego typu zabawy. Zobacz do góry, nad siebie. Nad siebie.
O, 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 miał nogi rozłożone.
No jest, dobra, chodź.
<laughs> Ty, monitor tu ktoś wyrzucił. Bierzemy, chodź, Purpose, zobacz monitor.
Dawaj, dawaj, go zabieramy.
Monitor w rogu, bierz go. Chodź tu.
Ty, ale podoba mi się ten domek. Bardzo mi się podoba.
No chodź tu do mnie jeszcze na chwilę.
No, no.
No, no zobacz, nie, niepotrzebny monitor, zabieramy.
No widziałem. <laughs> Chodź. Ale to dobre jest, że się świeci, nie?
No.
Patrz na to. Ten domek mi się bardzo podoba. Za tymi drzwiami mamy sypialnię. Piękna sypialnia i jest piwo. Piwo w sypialni. Piwo powinno być wszędzie.
Nieprawda, piwo jest niedobre.
N- mówiłeś co innego. Ostatnio.
Niedobre, no byłem u ciebie, to wypiłem tylko jedno piwo, musisz przyznać, ale wasze takie regionalne.
No tak, to fakt, to fakt, to fakt.
No. Bo tak jak powiedziałem, jak gdzieś jadę w jakieś rejony, gdzie jeszcze nie, nie byłem, no przecież wódka wszędzie smakuje <laughs> jednakowo.
No tak.
No. Herbata smakuje jednakowo, którą żeśmy pili.
Tak, herbata.
Wszędzie, gdzie byśmy jej nie kupili. Natomiast piwo regionalne to piwo regionalne. Będąc w Bieszczadach, Wiesz, ile wydałem na pi-, za piwo regionalne?
Ile?
osiemnaście złotych.
Pierdzielisz.
Jak bozinozi.
I co, do, dobre było chociaż?
Nie, ble.
<laughs> Dobra, chodź, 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 bo znowu się w, w Crysisa zaczynamy bawić.
Ale, ale znowu, yy, idę, idę. I znowu powiem, że jak byłem w Bieszczadach, to znowu jeszcze kupiłem, a tu siłownia, bilard.
Siłownia i fajnie zrobiona w ogóle siłownia, że, że, ta, że, ta, że ta sztanga jest.
A, walczymy! Czekaj. Tu. Czekaj. Bo, bo, dobra, łapy.
Tak to zniszczysz go.
Mam? Mam łapy. Nie, nie, nie zniszczę rękoma, nie? A nie zniszczę, mam game moda, dobra.
No. No.
Dobrze, że nie pacnąłem, dopiero by był pokaz siły. <laughs>
<laughs> No i tutaj, tutaj tego jest mega fajnie, fajnie wymyślona, wymyślony drążek. Podoba mi się.
No, a jeszcze jak dokończę, byłem w Bieszczadach, to znowu byliśmy w takim miejscu, jechaliśmy taką kolejką wąskotorową, nie?
Mhm.
Mm. Więc zwiedzaliśmy te Bieszczady i kupiliśmy tam sobie ze znajomym taką naleweczkę regionalną, taką malutką, nie? Do tego spróbowania, zetuchnę taką, nie?
Mhm. Mhm.
Ale dobre!
Poskładało was obu ta setuchna?
Nie, nie, no co ty.
<laughs>
Nie, trzydzieści osiem procent tylko.
Aha.
Tu komputer, tam komputer, łączył się.
Dobra. No widzieliśmy już tu wszystko, chodź.
Tu też komputer. Ty, tutaj to jakieś takie dziwne, tu takie trzy stanowiska. Do czego to może służyć, takie trzy stanowiska?
No może do Lana.
Dobra, do lana idziemy, chodź, chodź.
Ty, ktoś tu jest w ogóle na dole.
Gdzie?
No widzę nick czyjś.
No, tak. Chodź go nastraszymy.
Dobra, dawaj, otwieraj.
Które to?
No! A to jest łazieneczka. Uuu, słabiuśki.
Bum, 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 bo to jest jacuzzi, tylko nie ma bąbelków.
Ta wanna jest słabiuśka. No to ale takie, takie, takie dziwne. Nie podoba mi się to. No dobra, wszystko zwiedziliśmy.
Tutaj.
E, idziemy zobaczyć, kto to tam na dole, bo jeżeli to jest, e, jeżeli to nie jest właściciel, to to równie dobrze mogą być N P C, mm, których... Aha, bo tu jest zejście na dół jeszcze, zobacz.
No, no właśnie idę.
I to będą N P C.
Kręci mi się w głowie. O, jak mi się kręci w głowie. I co mam tutaj ci zrobić? Wlazłeś już tam?
Creeper Minion, tak. No i to jest... O nie, tutaj jest jeszcze zejście niżej.
Otwieraj się. No dobra. <clears throat> Zobacz, co to jest? Co to za maszyna?
No jakieś urządzonko, no. Nie wiem, do czego może służyć.
Ale ma taki kołowrót.
No nie, ale ono chyba się z niego nie korzysta, bo...
Nie działa?
Mm.
Jak nie działa? Kliknąłem na to. Można robić różne rzeczy.
I działa ci?
No.
To ja widzisz, coś mam totalnie zbagowane dzisiaj, bo ja na nic nie mogę kliknąć. Dobra, otwieraj te kolejne drzwiczki. Bo to trzeba tempo narzucić, a nie.
Na dół.
I tutaj, z tego co kojarzę, to tutaj będzie od...
Dobra. No, no złaź. No złaź, no, no złaź, no.
I o tutaj będzie od zarypania tego.
O, idzie, idziemy. W prawo, lewo. Dobra.
Cattle in the Guard tu jest, dobra.
Kto to jest? Kto to jest? To jest M P C?
No tak, to jest N P C, którego możesz sobie zrobić.
Dzień dobry.
Znaczy to jest dziecko w zasadzie jego.
Jeszcze dzie- dziecko z, z tym? Z mieczem?
No.
To niezłe mi dziecko. Jestem ciekawy, co będzie, jak ono dorośnie.
A to nie, czyli, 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 to, czyli to jest koniec.
Tu nic nie ma, nic, no nic nie ma.
No i dobra, no to fajnie. No i tak mamy dwu...
Zobacz, tam widzisz, tam jest ten teleporcik.
No jest, mam...
<laughs> Teleporcik, który nie działa.
No niestety. E, będzie, ale będzie, będzie działać niedługo.
<laughs> Ale tutaj coś jest, zobacz, działający.
No do, do tego, no do Netheru.
Do netheru.
Swoją drogą...
I tutaj do Erebusa zobacz.
No tak, ale to, to jeszcze, jeszcze, jeszcze tam nie, nie działczy. Będzie, będzie, niedługo będzie, będzie Rebus, będzie Twilight Forest, przynajmniej mamy taką nadzieję.
Ejebus. <laughs> Będzie, będzie jebus?
<laughs> Tak, będzie Jebus. Ej, Jebus. Bo ja, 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 ja jej nie mówię, ja jestem Majcin.
Ejebus. Gdzie jesteś?
No poszedłem sobie do Netheru polatać.
Na górę?
Dobra, ja, ja ten, ty, ja tutaj daję za ten domek tyle i zaraz będę tłumaczył dlaczego.
Jeden. Nie chcę. Eee, właśnie. Ten domek od tamtego domku dla mnie jest troszeczkę odrobinę taki... No dobra, niech będzie dziewięć punktów.
Naprawdę?
No.
To ja tutaj daję sześć.
Żartowałem. <laughs> Nie no, no dajcie mi dzisiaj pożartować. Nie, ten domek mi się mniej podoba od tamtego domku. Teraz mówię zupełnie już teraz na poważnie. Za ten domek dostajesz punktów ode mnie siedem.
Ja daję sześć ze z jednego prostego względu. No jest fajnie, dużo wykorzystanych modów i tym podobne, ale ludzie święci, przy takich możliwościach cały domek z dębu.
No właśnie, to też właśnie chciałem powiedzieć. Przy, przy tylu możliwościach materiałów, jakie macie dostępne, to domek z samego dębu, no, no wybaczcie, no ludzie.
To czekaj, to który domek wygrał, bo ja już zdurniałem? Ten drugi.
Drugi. Drugi.
Home C dwa. Gratulujemy serdecznie, ja jeszcze nie mam nagród.
No już idę do ciebie.
<laughs> Jeszcze nie mam nagród ciągle, ani, ani podpisów, także jak przekupiuję to sobie z, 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 z jeden osiem jeden dziewięć to, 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 to wsadzę.
Ten wygrał.
A na tą chwilę cóż.
No ja też muszę właśnie przekopiować to wszystko i, i podpisy swoje i to inne. No ale to teraz widać, dlaczego ten domek wygrał. Nawet tu, gdzie żeśmy się te tepnęli, nie? No zobacz.
Mhm.
Różne materiały, różne wykorzystanie tego wszystkiego. No można.
Są lampy jarzeniowe, coś fajnego się tu dzieje, no to ma ręce i nogi.
Dobra, więc siadamy do stołu i jemy. Pijemy piwo!
A ja na tą chwilę dziękuję wam serdecznie za oglądanie.
Siadaj!
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka. Trzymajcie się.
I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia i wszystkiego najlepszego w nowym roku szkolnym.
Tak jest. <laughs> Cześć.
Pa, yo!